Witam serdecznie, nazywam się Iza Podlaska, jestem astrologiem i ekspertem na w w w kropka czary kropka p l. Tam znajdziecie bardzo dużo codziennych, tygodniowych i miesięcznych oraz rocznych horoskopów na dwa tysiące dziesiąty rok również. Teraz przedstawię Wam, co nas czeka w najbliższym tygodniu. Już w poniedziałek aż dwie planety zmienią swój znak zodiaku. Do znaku wodnika wejdzie Wenus, planeta miłości, partnerstwa i pieniędzy. Wszystkie wodniki, bliźnięta i wagi mogą spodziewać się w najbliższym tygodniu z tego powodu bardzo dobrych wiadomości finansowych. Te samotne, szczególnie wodniki, poczują, że jednak gdzieś jakaś bratnia dusza jest we wszechświecie i czeka na nich i wyruszą na poszukiwania. Drugą planetą, która zmieni znak zodiaku w poniedziałek, jest Jowisz. To już o wiele poważniejsza sprawa, ponieważ Jowisz raz w roku zmienia swój znak i teraz ze znaku wodnika przejdzie do znaku ryb. Przez cały rok prawie będzie przebywał w tym znaku zodiaku, co oznacza bardzo, bardzo dobre wydarzenia dla ryb, również w tym tygodniu już się zaczną. I ogólnie nasza aura planetarna bardzo się poprawi, ponieważ ryby to dla Jowisza bardzo dobry znak zodiaku, stare władztwo, więc spodziewajmy się dobrych wydarzeń, dobrych wiadomości i przede wszystkim bardzo dużo inspiracji dla nas wszystkich. Im dalej tydzień się będzie rozwijał, tym więcej będzie ciekawych wydarzeń. W środę Słońce wejdzie do znaku wodnika, co jeszcze bardziej polepszy naszą aurę. Słońce w Koziorożcu przez ostatni miesiąc sprawiało, że musieliśmy myśleć o obowiązkach, robić nie zawsze to, co chcieliśmy i siedzieliśmy w domu i nie wychodziliśmy. Teraz, kiedy w środę Słońce wejdzie do wodnika, od razu poczujemy chęć na karnawałowe zabawy, na wychodzenie z domu, mimo wielkich śnieżnych zasp i przede wszystkim więcej optymizmu wstąpi na co dzień w nasze życie. Im bliżej końca tygodnia, tym bardziej z rozrywkowego nastroju będziemy się stawali bardziej obowiązkowi, ponieważ i Wenus, i Słońce ustawią się w trygonie do znaku, do planety Saturn, co oznacza, że w piątek nadrobimy wszystkie zaległości z całego tygodnia i będziemy bardzo dobrze nastawieni do wszelkich umów i wszelkich ustaleń, więc koniec tygodnia sprzyja negocjacjom i umawianiu, omawianiu trudnych planów. Sobota jest takim dniem w weekendzie, kiedy możemy poczuć, że nie wiemy, co ze sobą zrobić, ponieważ na niebie utworzy się kwadrat Księżyca, czyli Słońce ustawi się w kwadraturze do Księżyca, co oznacza, że in, in, co innego będziemy czuli, a co innego będziemy chcieli robić, czyli nie będziemy zdecydowani, czy na wielką, huczną imprezę się wybrać, czy zostać kameralnie z przyjaciółmi w domu. Nie przejmujmy się tym, ponieważ Księżyc i tak sprzyja wszelkim zmianom, a w niedzielę Słońce w trygonie z Saturnem rozwieje wszelkie nasze wątpliwości, więc bawmy się, ale z umiarem. Miłego tygodnia życzę.